Siema, zanim przejdziemy do głównego bohatera dzisiejszego odcinka, napisz mi w komentarzu, jakim samochodem jeździsz. Marka, model i rok. W jakim jesteście wieku już wiem, ale chciałbym mieć pełny obraz sytuacji. A więc, co my tu mamy? Oto Porsche Cayenne, czyli model, który niejako pomógł temu niemieckiemu producentowi uniknąć zapaści. Nie wiem, czy wiecie, ale zanim Cayenne trafiło na rynek, w Zuffenhausen kolorowo nie było. dziewięćset jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć klientów nie przyciągała i Porsche potrzebowało tańszego samochodu sprzedawanego w większej ilości egzemplarzy, który jednak da firmie zarobić. Oczywiście konfigurując Cayenne'kę po sufit i tak trzeba było słono zapłacić, ale istotny był fakt, że koszt rozwinięcia tego modelu nie był zbyt wysoki, gdyż Cayenne dzieli platformę, drzwi oraz elektronikę z Volkswagenem Touareg oraz Audi Q siedem. I właśnie między innymi z tego powodu troszeczkę dziwi mnie popularność Porsche. Mimo wszystko częściej na ulicach widuję Cayenne, a nie jego tańszych braci. Do tego zazwyczaj nagrywając jakiś odcinek z dziewięćset jedenaście nie przyciąga on widzów. Sportowe Porsche was nie interesuje, ale Suwik jak najbardziej. Oczywiście trzeba uściślić, że mówiąc o wyciąganiu firmy z tarapatów, chodzi o generację numer jeden dostępną od roku dwa tysiące drugiego. Tym samym było to pierwsze czterodrzwiowe Porsche i pierwsze offroadowe od czasów traktorów z lat pięćdziesiątych. Tutaj mamy do czynienia z generacją numer dwa, oznaczaną jako dziewięćdziesiąt dwa A lub E dwa, która na rynek trafiła w roku dwa tysiące dziesiątym. W kwestii wymiarów na szerokość i wysokość jest praktycznie identycznie, jeśli jednak chodzi o długość, mamy tutaj plus pięć centymetrów, a rozstaw osi zwiększono o cztery. Jeśli jednak chodzi o masę, różnica jest spora. Cayenne pierwszej generacji z trzylitrowym dieslem ważyło dwa tysiące dwieście czterdzieści kilogramów, tutaj mamy raptem dwa tysiące osiemdziesiąt. No, raptem to tak w cudzysłowie, oszczędność wynosząca sto sześćdziesiąt kilogramów to sporo, ale nadal mamy do czynienia z autem ponad dwutonowym. A tak w ogóle jak udało się zaoszczędzić tak dużo masy? Otóż do Cayenne numer dwa nie wkładano już skrzyni low range, czyli z tak zwanym reduktorem. Chwilę temu wspomniałem o trzylitrowym dieslu i to nie bez powodu. Na pokładzie tego egzemplarza znajduje się taka właśnie jednostka. W kwestii mocy, w zależności od rocznika, mogło tu być dwieście czterdzieści, dwieście czterdzieści pięć lub dwieście sześćdziesiąt dwa konie. Prezentowany egzemplarz wyprodukowano w roku dwa tysiące dwunastym, a więc mamy tutaj dwieście czterdzieści pięć kucy. Maksymalny moment obrotowy wynosi pięćset pięćdziesiąt niutonometrów i jeśli dla niektórych osób to za mało, zaznaczę, że alternatywnie można było wybrać wysokoprężne cztery jeden o mocy trzystu osiemdziesięciu pięciu koni, które pobiło rekord Guinnessa, ciągnąc dwieście sześćdziesięciopięciotonowego Airbusa przez czterdzieści dwa metry. A jeśli chcecie kupić samochód, który wcześniej wyglądał jak po zderzeniu z samolotem, to śmiało, ale lepiej jednak sprawdzić jego przeszłość. Od lat polecam weryfikację poprzez numer V I N, dzięki czemu możecie trafić na przykład na zdjęcia po stłuczkach i wypadkach, czy też na archiwalne zapisy przebiegów. Przypominam, że z kodem rabatowym JARPEN na Car Vertical otrzymacie dziesięć procent zniżki i spokój ducha.
Po co kupować kota w worku, skoro można mu zajrzeć w zęby, klikając w link, który zamieściłem w opisie pod filmem. Prędkość maksymalna tej odmiany wynosi dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę, a sprint do pierwszej setki zajmuje siedem przecinek sześć sekundy. Skoro dane techniczne mamy już za sobą, zajrzyjmy może do środka. Wita nas brązowa skórzana tapicerka, która w newralgicznych punktach nie jest praktycznie zużyta. Spójrzcie chociażby na boczek oparcia, nic tutaj nie jest zniszczone. Następnie boczek siedziska, który jak widzicie wystaje i to dosyć mocno, a jednak nie jest przetarty. Do tego skóra pojawiła się na desce rozdzielczej, na tych ciekawych tchórzołapkach, na podłokietniku pomiędzy fotelami oraz oczywiście na drzwiach. Fotele są regulowane w pełni elektrycznie, do tego występuje pamięć ich ustawień, chociaż nie, wiecie co, nie w pełni. Aby zmienić położenie zagłówka, musimy skorzystać z tego oto przycisku. Do tego na pokładzie znajduje się system audio z wysokiej półki marki Bose, jest tempomat, fotele są wentylowane i podgrzewane. W ogóle spójrzcie, ile tu jest przycisków, jak w jakimś samolocie. Pneumatyczne zawieszenie ma kilka różnych trybów jazdy, sport możemy wybrać również w kontekście pracy silnika. Dalej mamy miejsce na dwa kubki z dosyć ciekawymi podkładkami, a wisienką na torcie jest elektroniczny kompas. Podłokietnik pomiędzy fotelami nie jest regulowany na wysokość, ale przynajmniej jest przesuwny. Pod nim znajduje się schowek, gniazdo dwanaście wolt, port U S B oraz wejście A U X. Tuż obok lewarka automatycznej skrzyni biegów znajduje się niewielkich rozmiarów śmietnik. Teoretycznie niewielkich, gdyż otwór załadunkowy tak naprawdę nie jest duży, ale przynajmniej to wszystko jest głębokie. Alternatywnie możemy korzystać z tego jako ze schowka na niewielkie przedmioty. Jeśli chodzi o schowek przed pasażerem, sprawdźmy, jak się otwiera. No dosyć powolutku. Myślałem, że w Porsche będzie szybciej, będzie amortyzacja, a tu jest powoli i tak dosyć topornie i trzaskająco. Wysiadając zza kierownicy zauważyłem naklejkę Dziupli, czyli firmy, która pokryła lakier ceramiką, a szyby oraz lampy przyciemniła. Przechodząc do tylnej części kabiny, pierwsza rzecz, która rzuciła mi się w oczy, to ta oto dźwignia, za pomocą której możemy regulować kąt nachylenia oparcia. Cóż za prestiż! Zasiadając za fotelem kierowcy można zauważyć, że miejsca jest sporo. Ja mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu, drzwi wykończone są na najwyższym poziomie, to jest śmietnik. Ogólnie siedzi się naprawdę przyjemnie. Z chęcią można by było przemierzać długie dystanse, nawet siedząc z tyłu. Jedyna rzecz, której mogłoby tu brakować, to porty U S B, ale troszeczkę niżej mamy gniazda dwanaście wolt, tak więc możemy poratować się przejściówkami. Przechodząc do bagażnika, klapa jest otwierana oczywiście elektrycznie. Pojemności jest mnóstwo i jeszcze troszkę. Pod podłogą znajduje się koło zapasowe, a na niej gumowa nakładka ochronna. Do tego jest roleta, gniazdo dwanaście wolt oraz siatka zabezpieczająca drobne przedmioty. Zamykamy klapę i wracamy do środka, abyście mogli poznać przebieg.
Większą część wnętrza już widzieliście, pora na ostatni rzut oka na kierownicę i zgadujcie, ile może mieć przejechany już prawie dwunastoletnie Cayenne w tym stanie. Macie swoje typy? Oficjalny wynik to trzysta osiemnaście tysięcy kilometrów. A co ciekawe, samochód ten pochodzi z polskiego salonu. Nie jest to żaden świeży czy też nieświeży import. To auto od samego początku jeździ w naszym kraju. Do tego jest troszeczkę faktur oraz historia serwisowa z autoryzowanych serwisów Porsche. Co do tego, jak się tym samochodem śmiga, rozpocznijmy od jazdy w trybie komfortowym, ale zawieszenie obniżyłem. Nie będziemy wjeżdżać w żaden off-road, w żaden teren, także uznałem, że to będzie lepsze rozwiązanie. I ogólnie pierwsze wrażenie jest naprawdę takie wygodniackie. Siedzi się przyjemnie, wysoko, ta pozycja podsyca ego. Czujemy się lepsi od innych kierowców, a jeszcze przez pryzmat tego znaczka? Nie no, żarty żartami, ale naprawdę jedzie się wygodnie, wjeżdżając na przejazd kolejowy w komforcie, no troszeczkę czuć te szyny, ale jest, jest ok. Dobra, kończy nam się teren zabudowany, gaz. Czerwone pole jest przy czterech i pół tysiącach. No jak na dieselka przystało. Ale to leci. Wiecie co? dwieście czterdzieści pięć koni naprawdę wystarczy, ale na takiej drodze już czuję trochę to zawieszenie buja przy tych odpowiednich prędkościach. Po przejściu w tryb sport zauważyłem, że reakcja na ruchy kierownicą jest taka bardziej wrażliwa. Auto skręca momentalnie. Do tego może jeszcze dorzućmy tryb sport, jeśli chodzi o silnik. W ogóle nie wspomniałem o skrzyni. Mamy tutaj osiem przełożeń, a nie sześć, tak jak we wcześniejszych Tiptronikach. Wygodnie, naprawdę wygodnie się jedzie, nie czuć prędkości, także ja sobie już ten sport wyłączę, wrócę w komfort i powiem Wam o cenach. Gdy ten samochód był nowy, kosztował sześćdziesiąt trzy tysiące euro. Doliczając akcyzę, było to siedemdziesiąt pięć tysięcy i po przeliczeniu na złotówki w tych kwotach te samochody były u nas sprzedawane. Doliczając inflację, no bo minęło już przecież jedenaście lat, na dzisiaj byłoby to dziewięćdziesiąt osiem tysięcy euro, co na złotówki daje czterysta trzydzieści sześć tysięcy. Prezentowany egzemplarz jest w tym momencie wyceniony na sto dziewięć, a więc na zaledwie jedną czwartą ceny początkowej, równiutkie dwadzieścia pięć procent. Także większą utratę wartości mamy już za sobą. No i pozostaje cieszyć się wygodą i prestiżem. Jeżeli mieliście Cayenne drugiej generacji, podzielcie się swoimi wrażeniami, opiniami, czy kwestia wymienności części z autami Audi, Volkswagen była w miarę wysoka, czy jednak dużo indywidualnych części było sprzedawanych tylko do Porsche po troszeczkę wyższych cenach może. Także pomóżcie w ten sposób, pisząc komentarz, być może ktoś, kto zastanawia się nad generacją numer dwa, doceni waszą opinię. Także do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się i subskrybujcie. Pa, pa!